Każda pora roku jest wyjątkowa i ma w sobie coś pięknego. Znajdujemy się w Drawieńskim Parku Narodowym. Ja nazywam się Szymon Śródecki, pracuję w sekcji monitoringu i opowiem Wam krótko o przyrodzie parku. Co słychać w świecie przyrody? Jest to bardzo szerokie pojęcie, ale skupmy się może na największych drapieżnikach, mianowicie na wilku. Szacuje się, że w Drawieńskim Parku Narodowym występują dwie grupy rodzinne, choć kształt parku jest bardzo nieregularny i trudno jednoznacznie określić zasięg występowania tych grup rodzinnych, aczkolwiek my podajemy, że są to dwie grupy rodzinne. Z północy park odwiedza trzecia grupa, od południa znajdywane są odchody, ślady DNA czwartej oraz piątej grupy, ale regularnie w parku można stwierdzić dwie grupy rodzinne. Czym się zajmują wilki? Młode osobniki, które osiągnęły już dojrzałość fizjologiczną, wyglądają prawie jak swoi rodzice. Swoje polowania najczęściej organizują w nocy. Może być to podyktowane lękiem przed człowiekiem. W warunkach Drawieńskiego Parku Narodowego, jak i całej Polski, podstawową ofiarą wilków są jelenie szlachetne. W skład diety wilków wchodzą oczywiście sarny, również dziki, mogą to również być zające, drobne gryzonie, napotkana na drodze padlina. W skład grupy rodzinnej wilków wchodzą najczęściej dominująca para samiec oraz samica, które rozmnażają się, oraz ich potomstwo sprzed 2-3 lat oraz tegoroczne młode, które wraz ze wzrostem opuszczają grupę rodzinną i szukają nowego terytorium. Czy lęk przed wilkiem jest uzasadniony? W mojej opinii nie, gdyż wilki uważam, że boją się ludzi, unikają z nami kontaktu. Ludzie postrzegają je jako konkurentów, jako zwierzęta, które stanowią konkurencję w gospodarce łowieckiej, gdyż żywią się, jak wspomniałem, jeleniami w głównej mierze. Poza tym panuje odwieczny przesąd, że wilk jest strasznym drapieżnikiem, który człowieka może zaatakować. Wiemy, że takie sytuacje zdarzają się niezmiernie rzadko i najczęściej są to osobniki, które Od małego były wychowywane przez człowieka, a później przez niego mogły być wypuszczone. Nie boją się za bardzo człowieka, podchodzą pod domostwa i wtedy mogą stanowić zagrożenie. Aczkolwiek jeżeli wilk w naturalnych warunkach, naturalnej sytuacji nie był wychowywany przez człowieka, powinien mieć wpojony paniczny lęk przed człowiekiem i powinien chcieć unikać człowieka. Wszystkie zwierzęta, które żyją w naturze, żyją krócej niż te hodowane przez człowieka. Tak? Mówiliśmy cały czas o wilkach i wilki, które żyją na przykład w zoo, mają stałą opiekę ze strony człowieka, mają dostarczany pokarm. Ich organizmy nie są tak intensywnie eksploatowane jak w przypadku zwierząt żyjących dziko, polujących na jelenie, biegających, ich zęby się zużywają, ich kończyny mogą ulegać złamaniom, mogą takie wilki doznać jakiejś kontuzji. W Drawieńskim Parku Narodowym ze zwierząt parzystokopytnych można spotkać jelenia szlachetnego, sarnę europejską, łosia, bardzo rzadko daniela i żubra. Byki tworzą teraz osobne chmary, żyją raczej razem, natomiast osobne chmary tworzą łanie z cielakami. Pokarm jeleni stanowią oczywiście rośliny, są to roślinożerne ssaki. O tej porze roku pokarmu jest coraz mniej, bo jest coraz chłodniej. Jelenie żywią się głównie teraz pędami, no jeszcze gdzieniegdzie, gdzie znajdą, to może to być trawa oczywiście, jakieś rośliny zielne, ale coraz ciężej może być im o zdobycie pokarmu. W przypadku bardzo srogich, śnieżnych zim, no jelenie mają ciężko, wtedy ich pokarm jest przykryty grubą warstwą śniegu. Takich zim oczywiście dawno u nas nie było, ale teoretycznie mogą się zdarzyć. No wtedy jelenie głównie żywią się pokarmem pędowym, ogryzają korę drzew, ewentualnie igły sosny. Aczkolwiek jest to okres bardzo ciężki, taka sroga zima dla jelenia szlachetnego. Łanie najczęściej cielą się w maju bądź w czerwcu i mają jedno młode. Młode towarzyszy matce, można powiedzieć, że do okresu kolejnego porodu, gdyż w przyszłym roku cielak, który w danym roku przyszedł na świat, w przyszłym roku już będzie zwierzęciem jednorocznym. No i nagle się okaże, że łania nie za bardzo będzie chciała się nim opiekować. On będzie mógł żyć w chmarze jeleni, aczkolwiek wtedy jego matka będzie miała już kolejnego potomka, jego rodzeństwo, i ona większą uwagę skupi na wychowaniu tego młodszego pokolenia. No i taki cielak, jeżeli to jest łania, to ona będzie żyła w tej chmarze, można powiedzieć, że przez cały czas, a w przypadku byka, no w pierwszym roku może się jeszcze kręcić z taką chmarą, i powiedzmy w drugim. W trzecim roku raczej już będzie tworzył osobne jednopłciowe grupy ze swoimi rówieśnikami albo z bykami troszkę starszymi. W tym fragmencie lasu można zaobserwować naturalne odnowienie. Tutaj nie prowadzi się żadnych zabiegów pielęgnacyjnych w drzewostanie. Można powiedzieć, że ten fragment lasu jest bardzo zbliżony do naturalnego fragmentu, takiego jaki stworzyłaby po prostu matka natura. Stare drzewa, stare buki. Dominuje tutaj oczywiście buk zwyczajny z dębem bezszypułkowym. <clears throat> No i widać tutaj naturalne odnowienie. Jeżeli drzewo zostanie obalone, leży ono po prostu na ziemi do naturalnego rozkładu. I najprawdopodobniej obszar Puszczy Drawskiej przyjąłby właśnie taką postać, jaką tutaj widzimy. Czyli drzewostan liściasty z dominacją buka, ewentualnie domieszką dębu bezszypułkowego, być może grabu. Dla przeciętnego człowieka, gdy spojrzy na ten fragment lasu, może uznać, że jest tutaj bardzo duży bałagan, że jest tutaj nieład, drzewa są powalone, część jest złamana, ma poniszczone fragmenty koron. No jest to proces naturalny oczywiście. Tutaj natura rządzi się swoimi prawami. Spotkać tutaj można dzika. W tym czasie, w listopadzie, rozpoczyna się okres godowy dzików, tak zwana huczka. Jest to okres rozciągnięty w czasie, trwający od listopada poprzez grudzień. Niektóre lochy nawet wchodzą w okres rui w styczniu. Wtedy do grup dzików dołączają dorosłe samce, zwane odyńcami. Jelenie okres godowy, czyli rykowisko, zakończyły powiedzmy we wrześniu, natomiast dziki przystępują do okresu godowego w listopadzie, w grudniu. Młode dziki przychodzą na świat w zależności od tego, kiedy lochy zostały zapłodnione, czyli może to być okres nawet już w końcówce lutego, może to być marzec, kwiecień, nawet początek maja. To człowiek wymyślił pojęcie szkodnika, kogoś, kto jest pożyteczny, kto jest szkodliwy. W przyrodzie nie ma takiego czegoś, moim zdaniem, w mojej opinii. Uważam, że wszystkie zwierzęta, wszystkie organizmy, mało tego, przyroda ożywiona i nieożywiona, jest po coś. I to człowiek na swoje potrzeby nadał takie pojęcia jak chwast, zwierzę pożyteczne, zwierzę szkodliwe, szkodnik albo coś trzeba chronić, coś trzeba zwalczać pod swoje potrzeby, pod potrzebę gospodarki leśnej, gospodarki rolnej, gospodarki łowieckiej. Przyroda nie zna pojęcia chwastu, organizmu pożytecznego bądź szkodliwego, w mojej opinii. Dziki są zwierzętami wszystkożernymi.
W skład ich diety wchodzą owoce bardzo wielu gatunków drzew, na przykład buka, graba, obydwu dębów. Ponadto żywią się pędami i korzeniami wielu roślin. Żywią się także zwierzętami, na przykład bezkręgowcami, dżdżownicami, chrząszczami, czasami nawet padliną, bądź na przykład jakimiś gryzoniami. W lesie bardzo często można spotkać miejsca, w których dziki żerowały. Czego one tam poszukiwały? Najprawdopodobniej właśnie owadów, być może poczwarek, motyli nocnych, czyli ciem, może larw innych owadów, może larw chrząszczy. Pokarm zwierzęcy jest to oczywiście doskonałe źródło białka w diecie dzików. W Drawieńskim Parku Narodowym występuje 5 gatunków sów. Największy z nich to puchacz, następnie puszczyk, włochatka, sóweczka i uszatka zwyczajna. Być może na obrzeżach parku, gdzieś w miejscach <clears throat> o krajobrazie rolniczym, pojawia się być może także płomykówka, aczkolwiek w parku jej nie stwierdzamy. Największym z nich, największą sową występującą w parku, jak wspomniałem, jest puchacz. Szacujemy, że mamy dwie, być może trzy pary tego nocnego drapieżnika. Następnie najliczniejszą sową w parku jest puszczyk, zasiedlający praktycznie cały obszar parku. Jest bardzo plastycznym gatunkiem, radzącym sobie w wielu typach lasu, także w pobliżu człowieka go można spotkać. Sóweczka oraz włochatka są to rzadkie gatunki sów. Najmniejsza jest sóweczka. Cechą charakterystyczną i taką wyjątkową dla sów jest umiejętność cichego lotu. Jest to związane ze specyficzną budową pióra sowy, różniącą się nieznacznie od budowy pióra pozostałych grup ptaków. Pióra sów pokryte są wyrostkami, takimi grzebykowatymi wyrostkami, niwelującymi zawirowania powietrza. Poprzez to sowa, która leci, raz, że jest niesłyszalna dla swojej przyszłej ofiary, a dwa, sama może ją usłyszeć, nie zagłuszając sobie samej siebie. Nietoperze to jedyne na świecie ssaki, które potrafią aktywnie latać. U nas w Drawieńskim Parku Narodowym dotychczas stwierdzono 13 gatunków tych ssaków. W tym czasie, w listopadzie, większość z nich powinna już raczej hibernować, aczkolwiek w przypadku, gdy noce będą stosunkowo ciepłe, że można będzie jeszcze w nocy stwierdzić aktywność owadów, czyli potencjalnego pokarmu nietoperzy, również nietoperze jeszcze może nie przejdą w stan hibernacji.
Taką ciekawostką jest fakt stwierdzenia borowca wielkiego jeszcze tydzień temu, aktywnego, nie podejmującego hibernacji, w skrzynce lęgowej dla ptaków. Podstawowym pokarmem nietoperzy są owady. Czy to chrząszcze, czy to ćmy, czy to muchówki, czy to jakieś sieciarki, czy to chruściki, ale generalnie owady, czyli organizmy zmiennocieplne. W okresie zimowym wszystkie te organizmy są nieaktywne. Albo hibernują bezpośrednio w postaci dorosłej, imago, bądź okres zimowy w okresie zimowym w glebie, w kryjówkach, pod korzeniami, pod korą występują tylko postacie larwalne bądź jaja owadów. W związku z tym, że pokarmu nie ma w nocy, nietoperze są dwa wyjścia. Albo nietoperze przeczekają ten bardzo trudny czas bez pokarmu, bądź się stąd wyniosą, czyli podejmą wędrówkę. Ich aktywność jest zdecydowanie obniżona, obniża się tętno, puls, temperatura ciała i taki sen zimowy, nazwijmy to snem zimowym, można odbyć, ale w specyficznych warunkach. I jakie to są warunki? Właśnie takie warunki nietoperze odnajdują na przykład w bunkrach, w studniach, w piwnicach. Wymieniłem tutaj miejsca związane z człowiekiem, antropogeniczne, bo naturalnymi zimowiskami nietoperzy są oczywiście jaskinie, ale na nizinach tych jaskiń za dużo nie ma, więc większość nietoperzy wybiera do tego miejsca związane z człowiekiem. Właśnie studnie, głębokie studnie, piwnice przyziemne, małe piwniczki, także fortyfikacje, sztolnie, ale czasami także dziuple w drzewach, jakieś złamania, pęknięcia w drzewach, czyli naturalne kryjówki również mogą stanowić miejsca zimowania, ponieważ w tych miejscach panują specyficzne warunki. Jest w miarę stabilna i stała wilgotność powietrza, w miarę niezmienna temperatura otoczenia, utrzymująca się co najmniej przez okres zimy, a może nawet przez cały rok na podobnym poziomie. Największym ptakiem drapieżnym spotykanym w Drawieńskim Parku Narodowym jest bielik. Spotkać go można najczęściej w pobliżu wody. U nas szacuje się, że występują dwie, trzy pary terytorialne bielika. Jesteśmy teraz w pobliżu jeziora Ostrowieckiego, nad którym istnieje szansa spotkania tego dużego ptaka. Główny pokarm bielików stanowią ryby, ptaki, niekiedy ssaki, ale w przeważającej mierze bieliki polują na ryby, na leszcze, płocie, krąpie, w zależności od miejsca, gdzie żyją i co jest dostępne, to tym się żywią. Polują także właśnie na ptaki, jak wspomniałem. Będą to kaczki krzyżówki, Cyraneczki, łyski, gągoły, nurogęsi, to co uda się złapać tym dużym drapieżnikom. Ponadto żywią się także w okresie zimowym, zwłaszcza padliną. Są to generalnie oportuniści pokarmowi, żywiący się tym, czego jest stosunkowo dużo i tym pokarmem, jaki jest aktualnie dostępny. W okresie zimowym rewir bielików może zostać powiększony. Ptaki mogą odwiedzać większą liczbę zbiorników wodnych, na większym areale mogą poszukiwać pokarmu, aczkolwiek należy uznać, że stale trzymają się jednego rewiru. Na tym rewirze mają 2, 3, czasami nawet może i 4 gniazda, które naprzemiennie zmieniają z sezonu na sezon. Ptaki te są, można powiedzieć, monogamiczne, aczkolwiek jest to monogamia, powiedziałbym, terytorialna, czyli jest to monogamia związana z tym, że na terytorium samicy występuje dany samiec, nie wpuszczający na terytorium innego samca i odwrotnie, na terytorium tego samca żyje ta samica, z którą on tworzy parę i dlatego nazwać to można monogamią terytorialną. Drawieński Park Narodowy powstał nie tylko po to, żeby chronić ekosystemy wodne związane z Doliną Drawy i z Doliną Płocicznej, ale także, żeby chronić ekosystemy leśne i całą gamę organizmów zwierzęcych, roślinnych i oczywiście przyrodę nieożywioną. Zachęcam Państwa do obserwowania przyrody, gdyż zapewniam, że można się od niej wiele nauczyć.